Ty, zobacz to. Jest kurwa niższy, dużo niższy.
Pana, co dzisiaj mamy? Sobotę czy niedzielę?
Ty masz tam większą pojemność?
Skrzywiona ta wieża.
No zobacz, jaka krzywa. Tu jest zakaz wjazdu. Ja bym tu go wepchał. Nie wjechałem.
Aha, właśnie.
Wepchałem.
O kurwa. Padł bagnet <laughs> tuningowy.
Motor też, ale patrz na sufit w ogóle.
Kurwa, to jakby, jakby to było M T zero siedem, to już byś kurwa pozą, pozą tar.
Chłopie, to nie jest M T zero siedem, tylko to jest porządny sprzęt. A ty nawet gleby nie umiesz zrobić, rozumiesz?
Ja nie chcę gleb.
Wsadziłeś silnik do e, ciężarówki i udajesz streeta, kurde, no.
Cześć Maciej. Nie, ale właśnie czasami trzeba przejechać polem.
Cześć, Mareczko.
Cześć. Łańcuch się luzuje za mocno.
Nie. Na, na moją masę jest ok.
Tak.
Zobacz. I nie dobija w ogóle dupą o ten, o e, zacisk.
No siedź normalnie.
No siedzę. Jest ok.
To dopiąć.
Nie, sprawdzałem go.
Właśnie, ja właśnie tego się bałem, właśnie jak ustawiałem silnik, co nie? Nie mam takiego sprzętu, kurwa. Może kiedyś się dorobię, kurwa, takiego sprzętu, żeby obniżającego.
Wiesz, ile to kosztuje?
Na, Ali, na AliExpress są.
tysiąc pięćset razy mniej niż ten swap twój, kurde, rozumiem.
A co to zmienia, kurwa? To przecież to, przecież to ci nic nie dodało wartości, to jest to obniżenie.
Jak co zmienia? Przejedź się. Przejedź się, zobacz, jaka różnica jest.
Nie, na pewno jest, widzę, że fajnie siedzi nisko, co nie?
I w ogóle inaczej się jedzie, wiesz. Amory inaczej pracują, bo się zmienia kąt.
No mówię, łańcuch ci się teraz luzuje, nie?
Co?
No, luzuje się mocno właśnie.
Co robi?
Luzuje się mocno łańcuch.
Nie.
Zresztą tak jak patrzysz na to, to się luzuje trochę.
A ty masz te specnazy z tyłu.
Co to są?
No specnazę. Maxi Specnaz.
To były dwa rodzaje właśnie ten Maxis.
Ale dwieście dwadzieścia pięć, widzisz? Jaka kicha?
No ale właśnie kupowałem pod tą felgę, co nie? Żeby właśnie tego. Żeby było tak właśnie, nie chciałem, żeby zrobił się balon duży.
No, no, no. Leonidas też tak tłumaczył.
Nie no, właśnie to jest kupione pod tą felgę, widzisz, że jest schowane, co nie? Jest ten, jest, jest schowane, tutaj ci osłania felgę, a jakbym dał szerszą jeszcze, to jakby...
Ale to chodzi o prowadzenie czy o felgę, no?
Ale to by... Nie o felgę, bo jakby dał, bo to jest ośmiocalowa.
Ale idziemy tak osiem dyszek coś tego, nie?
Co?
Tak, tak osiem dyszek, nie?
Do stówy. A co?
No bo ja mam trzynastkę też z przodu, kurwa.
Jakbyś dał dziesięć...
<laughs> Weź mu daj czternastkę, niech zamieni, no.
To nie muszę łańcuch przedłużać.
Wyciąg, słyszysz czternastkę z tego.
To ja mówię, to i tak będziemy koło mnie przejeżdżać, jak ktoś może mi przejechać koło mnie, to by można było zmienić.
Musiałby łańcuch przedłużać.
Tak się przygotowali na asfalt. Widzisz różnicę w felgach? Nuda.
Aha, nuda.
Dzieje się. Nuda.
Ale Witek.
Dzieje się. Zobacz, on suwem przyjechał teraz. Zobacz, do suwa założył szosówki, rozumiesz?
Ale Witek.
Wie.
Ale dla ciebie to jest właśnie nuda, bo jeździłeś na taki przez dziesięć lat. A ja...
Wiesz ile one ważą?
A, ale dlatego one są tylko na streeta, nie są na tego w teren.
Wiesz ile one ważą? Ta, ta, ta. Nuda. I nic nie zrobisz. Może sobie, no nie wyżej sobie, wiesz, areogra
Tak mówię, on to są to...
Nawet, pa nawet paska nie nakleisz.
areografem, wiesz.
<laughs>
<laughs> Nuda. Dzieje się. S U V. F jeden. S U V.
F jeden.
F jeden. Street. S U V. Tak to jest.
Ale zobaczymy, jak, jak, ten, jak, jak ten S U V będzie cię robił.
A, ale to, ale, ale przepraszam, no.
T F jeden.
Będzie, ty będziesz taki roztrzęsiony od wibracji, <laughs> to nie?
Ale to jest zmota, rozumiesz, no.
No, zmota, tak można, tak można to nazwać.
No zmota, no.
To jest bolid Mercedesa Williamsa.
Tak. Mercedesa.
Mercedesa Williamsa.
<laughs> Mercedesa. No chyba A-klasy, rozumiesz? Pomóż mi.
Gdzie jesz?
Do, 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 do tego suwa.
Ale kurwa, wysokość mega różnica. Ty, zobacz o.
Jest chyba niższy, dużo niższy.
Patrz na podłogi.
O.
Patrz na ten, na prześwit, kurwa. I u ciebie jest jeszcze trzy centymetry niżej, tak?
dwa przecinek osiem.
Trzy.
dwa przecinek osiem.
Trzy, bo jeszcze śruby są.
Nie ma śruby, śruby nie wystają.
Jaka różnica jest. Kolosalna.
Mówię, jakbyś miał,
Różnica mega, nie?
Nie?
jakbyś miał M T V siedem, to już by ten, to już by stara miał
Duża różnica. Nie? Rób taki sobie na streeta w Niemczech.
Nie.
Ja mam opony, ale mi to niepotrzebne.
Aha, bo
Ale to...
Zawieszenie może bym sobie zajebał, ale...
to zakładasz też te kości.
Było tego wczoraj, kurwa, tak.
Pokaż.
Wczoraj nie było?
To jest błoto jakieś.
To nie jest błoto, kurwa. Pierdolę tak.
No ale zobacz, Łukasz, na plastiku ci nawet nie skapało. Na osłonę, od dołu.
No przecież rzuca się w oczy, kurwa, nie?
No Yamaha się popsuła?
A jak będziesz u mnie mówił, jak się popsuje?
U ciebie? Że naturalne środowisko swapów.
Ale nie, bo tu mi Yamaha się popsuła, a tutaj?
No to ulep.
Zmota.
Zmota. Łukasz, umyjemy go i zobaczymy, słyszysz? Ty masz tam większą pojemność? Jebany oszukaniec. To jest oszukanie. I to co, mogę jechać obok ciebie?
No tylko ja mam zabawkę trzynastkę, nie?
No ale masz większą pojemność. Quick Schiffer, Commander, tłok, wał, dwa tablety.
Dwa tablety.
Nawet rysuję po nich, zobacz.
Co wiesz, trasę.
To młody mi porysował.
Dobra, dobra.
No, no, no. I zobaczymy, skąd leci, o ile leci, bo to dla mnie to jest, to nie jest olej, to jest jakieś błoto. Jak ty masz taki olej, rozumiesz, to...
No zobacz, kurwa, jaki mam olej, kurwa.
No właśnie, a zobacz, jakie to jest.
Świeżutki, czyściutki, kurwa.
A jak myjka zajęta, to weź sobie odkurz. Odkurzacz jest wolny.
Co?
Odkurzaczem sobie odkurz.
Właśnie, weź go odkurz w międzyczasie.
Zrobić?
Odkurzy.
Odkurz go, klimę nabij.
Odkurzacz jest.
Płyn do szyb dolej, słyszysz? Kurwa, panie, ile będziesz pan tego Peugeota mył? Ja pierdolę, kurde, no. Jest okej u niego?
Nie, zobacz, szybko, szybko.
No mówiłem właśnie, że wiesz.
Wiesz, to osad stary, bo to widzisz, nie, nie był czarny.
Ta.
Taki świeży.
Jest sucho i czysto. Chodź mu popsujemy tego.
Dobra, coś kurwa łóż.
Szifa. Szififa, rozumiesz?
Poczaskamy to okno.
Ta, to okno. Masz młotek? Poczaskamy mu okienko. Dawaj kamienia.
Wybijemy mu szybę, kurwa.
Ta. Ciekawe, co się stanie.
Sklepu Kłesko, ty, dobra nazwa.
Jest tak stary, to no.
No sklep ma sto lat, rozumiesz, no.
Tak?
Wszystko jest, no. Jest?
Tylko nie wiem, czy zapłacę. No tutaj też jest PayPal.
No tak, bo ty masz, no, przepraszam, bo ty masz te problemy swoje, no.
No bo na wtykaną normalnie płacę, tylko na taką nie płacę.
No to poproś o wtykaną kartę, nie? Dobry.
No.
Wtykamy, bo to...
O, to dobrze.
Dobra.
Tam olej.
Masz miejsce w plecaku?
A czemu ty lejesz takie gówno do tego?
Masz miejsce w plecaku?
Co?
Masz miejsce w plecaku?
Nie ma miejsca w plecaku.
Kurs wymiany czy po polsku?
Obojętnie.
P L N. Można.
Rzuć tak, żeby było drożej.
Nie wiem, jak jest drożej. Potwierdzenie?
Nie trzeba.
Nie trzeba.
W takim razie karta i paragon. Dzięki wielkie.
Dzięki.
Miłego, do zobaczenia.
Weź za bumper z przodu, słyszysz? Wrzuć go sobie tutaj i już.
U mnie nie wciśniesz.
Weź sobie dalej od razu do pełna i... Olej ważniejszy.
A to daj tutaj, patrz.
Tak to jest, jak się jeździ serią. No. Nie możesz wozić picia, tylko musisz olej wozić. <laughs>
Zobaczymy, co ty będziesz woził niedługo. Komputer, rozumiesz?
To mam, Boże.
Olej, płyn.
Płyn do spryskiwaczy?
Też do klimy nie wypadnie mu.
Ale czy to nie będzie działać ten,
Kurwa, nie wsadzisz tego do siebie?
Będzie działać.
ten pręt?
To to może wejdzie.
Dobra, daj, nie wypadnie. Spoko.
Zrób mu tam, on tak nie skręca.
Dobra. No. A po co ty to dokręcasz tak mocno?
On ma moment zachodni, ale on ma znowu.
To nie było tak mocno, tylko ten.
Następny, ty!
Dobrze dokręcę.
No dobrze, dobrze.
To trzeba kluczem.
Bardzo dobrze, kuźwa, dokręca. No w chuj dobrze. Nie, nie, mo...
Nie w tą.
O, dobra, poszło.
No, no, no.
I co, cieknie?
O kurwa.
Gdzie cieknie?
Nie leci.
Ale z uszczelki czy przy, przy łączeniu karterów?
No nie wiem, z poduszelki raczej.
Spod świecy.
Pod spodem, zobacz pod spodem. Podłogę.
No właśnie, kurwa.
Sucha jest. No wsadź rękę. Sucha jest. I co, obawiasz się, tak?
Nie nagrywaj mnie też, bo jest kurwa rozjebany cały, kurwa.
Ale to Łukasz, to co, ja mam rozwiązanie, jak ty się obawiasz, słyszysz?
Nie ten.
Bo możemy zrobić tak, ty pojedziesz moim i będziesz jechał sobie na spokojnie, a ja pojadę twoim, rozumiesz?
Spadaj, kurwa.
I twoje obawy przejdą, czy się quad nie popsuje, słyszysz?
I, I będziesz się śmiał z kolegi, że u niego są inne, wiesz, usterki, awarie.
Tak. Rozumiesz? Nawet będziesz mógł się śmiać z tego, jak się Yamaha popsuje, co?
Jest jeszcze Maciej tam kolejka?
Nie, teraz będę.
Gdzie on ma? Co ma? Jak olej mu schodzi? No to Boże, no przecież nie chodzi, to schodzi mu olej, ty. Pokaż, pokaż jak cofasz, pokaż.
Czekaj, nie mogę wsadzić tej butelki.
Wsteczny, ty.
Czekaj, butelkę wkładam tylko, kurwa.
No, no.
Ja to zaraz na raz bym zawrócił.
Weź nie pierdol w tabletce, kurwa.
No, no. Zrób jak Leonidas, słyszysz? Wiesz, zrób to jak Leonidas.
Nie!
Uważaj.
No zrób tą po...
Nie dam ci tej satysfakcji.
Ale weź na Leonidasa, no. O.
No dobra, to, to jest styl na, styl na Leonidasa.
No, ta, to, to jest na Leonidasa.
A pa jaki ma buci, Fajne.
Kontrolka wstecznego mi się do...
Co jest?
Połamał dekielek. Dekielek mu się połamał.
Tylko?
On sam połamał dekielek.
Trzeba było go nie objeżdżać, to by ci nie urwał.
Jaki dekielek?
Weź mi go do plecaka.
To w ogóle nie trzyma tu.
Daleko panu jeszcze?
Ale to kurwa tak się drze, że masakra.
Podzieliłbyś się.
Kurwa, zanim jechać, i ja za Łukaszem.
Za kim?
Kurwa, ja słyszę jego kurwa strzały z wydechu, a nie swój kurwa.
No.
Ja swojego silnika i słyszę tylko jego.
Strasznie, nie?
No, jebany.
U ciebie trochę ton niżej u ciebie, wiesz? Bo też głośno chodzi, ale za Łukaszem to jest...
No ale jak wiesz, jak tak przypierdolę, jak się jedzie na spokojnie, a za nim on normalnie jedzie, kurwa, tylko lekko gazu daje.
No wiem, nie idzie jechać, nie idzie jechać.
Zapierdala. No. Skrzywiona ta wieża.
No zobacz jaka krzywa.
Ale murarze musieli wbić, jak to mur zrobili. Sakra.
A i na górze jest, nie? Dobudowana trochę.
Mówię, ile to musieli wbić. Wygląda, jakby była za komuny budowana.
No jak za komuny, no. Chłopie, ona...
O, krzywą poziomicę mieli.
No, <laughs> po co mi poziomica?
To jest chyba najstarszy budynek w Ząbkowicach. Fajna.
Sobota.
Sobota dzisiaj? A nie niedziela?
Nie, czternasty sobota, jutro niedziela.
Aha, rozumiem, dziękuję. Bardzo przepraszam.
Spoko. Pijemy kawę?
Gdzie?
W Krzywej Wieży.
Są kebaby?
Nie wiem, zapytaj. O!
Co, podjeżdżamy tu?
No, znaczy nie, bo i tu jest zakaz wjazdu. Ja bym tu go wepchał. Nie wjechałem.
Aha, właśnie.
Wepchałem. Chodź, tam są lody różane i kawa fajna.
Gdzie zakaz jazdy?
No tu jest zakaz, nie?
Jedźmy i od i chuj tam.
Co?
Jedźmy i od razu i chuj tam.
Nie, bo hałasu narobisz, po chuj. A jak wyjedziesz, to spierdolisz, tak? Nie? Nawet na niego nie siadam. <laughs> Idziesz, jakbyś laleczkę prowadził jakąś. No, no. Ja co ty w garażu robisz z tym sprzętem, kurczę. Ale ty, fajna, dwa metry ponad jest krzywa, wiesz?
Co tam robisz, Łukasz?
No lewo.
Co dolewasz?
Nie kar, nie ten, bo kurwa.
Dolewa oleju do serii.
Nie jestem kurwa ogarnięty.
Ty, zobaczymy. Za pół roku. Jak będziesz ty dole z bańką jeździł w tej...
Będę wymieniał silnik.
Ty będziesz musiał, a to silnik będziesz ściągał jeszcze do tego.
Silnik za dychę będziesz wymieniał co rok. Proszę cię, kurwa.
Pięć koła.
Pięć koła, tak.
Co te motory?
O kurwa. Coś ten mi wpadł.
Padł mu bagnet <laughs> tuningowy. O chuj.
Bagnet tuningowy ci wpadł?
No.
On był metalowy czy nie?
No.
Może jakiś magnes czy coś?
Aluminium.
Kurwa, aluminium.
Nie włożysz tam palca?
Znaczy on tam nie poleci, bo jest sitko, to wiesz.
No właśnie.
Na pewno?
No nie, no na nigdzie nie poleciał, bo
Sitko?
Na dole jest sitko.
no.
Ja pierdolę. Ja pierdolę, kurwa jebana mać.
W tej... W tym wężu jest sitko, wiesz. Pokaż to śrubę.
Odkręcił się i chuj.
Takie gówno się kupuje, kurwa, to tak jest.
No ja mówię, zajdę do domu, to to wymienię w pizdu.
Tuningowy bagnet z Ali. Mówiłem ci, nie słuchaj Aliego, to ty nie rozumiesz.
Kurde, trzymaj to, bo to ciężkie.
Wiem, że ciężkie, kurde.
Ja takich rzeczy nie montowałem.
Gorące w chuj. Ale Ali, Ali wie. Masz.
Nie montowałem.
Masz fajne ma napisy.
Widziałem to na AliExpress, ale, ale się nie skusiłem na taki tuning.
Trzymaj, bo gorące! Nagle
Nie, no serio.
Zaraz, zaraz ci urwę następny dekielek.
Gdzie tu jest ta kurwa setka?
No.
<laughs> Co ty tam, Łukasz, robisz?
A nie denerwuj mnie.
O ja piole. O!
Kurwa, fajne.
Ty zobacz, robią, widzisz, ten, ten odpowiedni kąt robią teraz.
O kurwa.
Bo to kopalnia granitu pewnie jakaś, nie?
No patrz, jaka tam woda zajebista.
No.
No. Tam można zjechać.
Piękna woda. Ale zobacz, robią te kąty już, widzisz?
Nie?
Tu będzie można się bawić później. Przykładem też byś tam wszedł już, nie?
O, ale woda niebieska.
Piękna, nie?
Tam jeszcze jakaś budka jest, widzisz na dole? Od pop.
No. Ale robi wrażenie, co? No ale Leonidasa, ej!
I to mi się kurwa teraz śmieje.
Zobaczysz coś ciekawego. Bo to, to jest takie magiczne miejsce.
No.
No. Dobry. Popatrz. Dobry. Widziałeś kiedyś taki sufit?
Co to jest?
Widziałeś taki sufit kiedyś?
Iż, nie?
Co?
To jest iż.
No.
Motor taki iż.
Motor też, ale patrz na sufit w ogóle, wiesz.
No wiem, widziałem, tak.
Jaki kosmos, nie?
A to chyba jest przekazywarka.
A to jest swap.
A to?
Ale chodź jeszcze, no, chodź jeszcze na drugą stronę. Super jest. Patrz tu, co się dzieje.
Sprayami malowane czy czym? Nie wiadomo, nie?
Patrz tu, co się dzieje. To jest tron, nie? Tak?
A to my w ogóle jesteśmy teraz? Co za miejsce będziesz?
Nie wiem, Wrocław. Wszystko we Wrocławiu jest śliczne, także to jest Wrocław.
Nie przesadzam.
Pewnie, że tak.
Raptor.
To jest po swapie.
To jest Raptor.
Juk. Juk Aliego. No to dobra, chodź.
Idziemy na kebaba, kurwa.
Ale patrz, jakie wilki fajne. Kosmos.
Tylko tak przejedź rozsądnie, wiesz, w tamtą stronę gdzieś, dobra?
Ja nie umiem tu gazu, kurwa.
Proszę?
Gadasz też ładnie gada, kurwa.
Znaczy, wiesz co, ten dźwięk mi się podoba, bo jest, nie jest taki twardy.
Fa- fajnie nisko jest on taki...
Gokart.
Gokart, no fajnie, fajnie.
No.
No taki bardziej, no.
Nie, nie chciałem tym jechać. Ale fajnie, fajnie, fajnie zawieszenie jest zrobione nisko.